W większości polskich gleb potasu jest więcej niż myślisz, więc problem nie polega na jego braku, tylko na tym, że roślina nie ma do niego dostępu. Duża część potasu jest związana w minerałach, w skaleniach, mikach czy innych krzemianach. I dopóki pozostaje w tej formie, roślina go nie pobierze, nawet jeśli gleba ma ogromne zasoby. Dlatego warto, abyś poznał mikroorganizm pracujący właśnie z takim potasem. Bacillus mucilaginosus to bakteria, która potrafi powoli rozpuszczać minerały krzemianowe, uwalniać potas w formie dostępnej dla roślin. To proces naturalny, nie szybki, niespektakularny, ale za to bardzo skuteczny, jeśli w glebie są warunki do życia dla tych mikroorganizmów. Czyli ma odczyn zbliżony do obojętnego, dostęp do materii organicznej i wody oraz nie jest przeciążona solami, zwłaszcza tymi z chlorku potasu. Bo chlorek potasu zasala glebę i hamuje właśnie tę bakterię, która mogłaby uwolnić potas z Twoich zasobów naturalnych. Dlatego jeśli chcesz realnie ograniczyć nawożenie potasowe, zacznij od odbudowy biologii gleby, bo Bacillus mucilaginosus uwalnia potas, który w glebie już masz, często w ilościach większych niż kiedykolwiek byłbyś w stanie dosypać z worka. I to jest właśnie moment, w którym Ty decydujesz, po której stronie chcesz być. Czy chcesz nieustannie dokładać z zewnątrz i pracować za glebę, czy pozwolisz na to, żeby to gleba pracowała dla Ciebie? Dokładnie tak, jak potrafi, kiedy jej na to pozwolisz.